Usiądźcie sobie wygodnie na swoich miejscach. Idziemy w nasze kolejne rozważanie. Przed południem poznawaliśmy, Bóg mówiąc o sobie, mówił: jestem Bogiem, bo kocham. Moje stworzenie jest wyrazem mojej miłości. Stworzenie człowieka jest głębią tej miłości. I Bóg przedstawił swoje pragnienie, że moim pragnieniem jest zawładnięcie sercami ludzkości. Bóg prosi nas, abyśmy się zjednoczyli z Bogiem w tym Jego pragnieniu zawładnięcia sercami ludzkości. Dzieło zakonu czasów ostatecznych ma być tym zewnętrznym znakiem waszego zjednoczenia z Bogiem. Chcę, aby każdy człowiek nauczył się kochać. Chcę, aby każda z dusza znalazła swoje szczęście w moich ramionach. Chcę, aby cały świat stał się moim dzieckiem poprzez łaskę, jaką daję wybranym. Dzieci, jeśli was to zdanie nie przekonuje, no to mam przed sobą pustostan duchowy. Posłuchajcie to zdanie. Ono jest piorunujące. Chcę, aby świat stał się moim dzieckiem poprzez łaskę, jaką daję wybranym. Ty możesz być tym niezasłużonym narzędziem, naczyniem, które tę łaskę przyjmuje.
Że rzeczywiście może stać się cud, że, moi drodzy, każdy człowiek znajdzie swoje szczęście w ramionach Boga. Nie chcielibyście tego? Dzisiaj przynosząc ponad 1000 imion zagubionych grzeszników, wyście wyrazili pragnienie, żeby oni byli na tej samej drodze. Słyszycie, co Pan mówi w codziennej Komunii Świętej. Kiedy mówi o tej pompie, wyślij tą krew po Komunii Świętej do wszystkich członków twojej rodziny, wierzących czy niewierzących, a ja im pomogę. Mówi, bądź uparty, a te dusze staną się podobne nam. Dziś wam mówi, że daje wam łaskę, wam wybranym, aby cały świat stał się dzieckiem Boga. Skoro Bóg nie chce śmierci grzesznika, no to jak myślicie? Wy chcecie? Mogli nam zaleźć za skórę. Możemy mieć do nich ogromne wąty, ale dzieci, z perspektywy nieba ten problem nie istnieje, bo tam jest wieczność. Cieszę się. Prawie 40 się wczoraj zgłosiło do zakonu. Takiego przyspieszenia nie było. Dziś nie było takiego przyspieszenia. Nie bójcie się. Bóg wam pomoże. On dziś mówił do pani Agnieszki Pan Bóg. Wybrałem cię dla orędzia, którym przygotuję świat na przyjście mnie. To, co wam, panowie, mówiłem dzisiaj prywatnie, dzieci, no, czekamy na to. Będzie to faktem. Wynika to z modlitwy Ojcze Nasz, wynika to z mowy pożegnalnej przed w niebo wstąpieniem, no i wynika to z naszych orędzi. Wybrałem cię dla orędzia, którym przygotuję świat na przyjęcie mnie. Kiedy zapiszesz moje orędzie, umrzesz.
Wezwę cię do siebie. Żyjesz tylko dla mojego orędzia. Żyjesz dla wyschniętych gardeł ludzkości. Żyjesz, aby je nakarmić i napoić dla mnie. Dałem ci łaskę wiernego naśladowania mnie we wszystkim. Każdy z was żyje tylko dla orędzia. Zostaliście uwiedzeni. Dzieci, wy dziś żyjecie dla wyschniętych gardeł ludzkich. Żyjesz, aby je nakarmić i napoić. Kiedy byłem dzieckiem, młodzieńcem, dzieci, jak przyszedł maj, to w Grzechyni ze 40 kapliczek śpiewało majówki, kapujecie? Rola, dzieci, to się żyło jakby w niebie. Dzisiaj już tego nie ma. Dzieci, wiecie, co to było? Co to było? Majówki? Dzieci, to dudniało. Jak tu zaczynałem na Polanie w Grzechyni karierę, to Bielasy śpiewały przy swojej kapliczce. Polana śpiewała przy swojej. Dzieci, jakie to było wzruszające. Pogrzeb za pogrzebem szedł. Ludzie mówili się zdrowaśki. Skończyła mi się droga, śpiewali dzieci. To życie Boga było tak bliskie. Dziś to wszystko wyschnęło. Nie biją dzwony. Na niedzielę dzieci przez Grzechyni, Grzechynie to przynajmniej 1000 ludzi szło na nogach do kościoła, kapujecie? Jedni szli, drudzy wracali. 4 msze w Makowie, to szło cały czas, kapujecie? Cały czas dzieci ruch. I to nie, że szedł co 100 metrów, co parę metrów szedł człowiek. Szli grupkami, trzymali się za ręce. Dzieci, to wszystko wyschło. Ja wam mówię to, co widziały tu moje oczy. Umierał sąsiad, no to gospodarz ze świeczką klęczał na drodze, przyjeżdżał woźnica z koniem, z kapłanem, dzieci prowadzi go uroczyście, a przy modlitwie konającego 30 ludzi. Rozumiecie? Teraz się modlicie przed twoimi drzwiami, a ksiądz mówi, ja idę też spowiadać umierającego. A my śpiewali u drzwi twoich. Bo ten umarły już stał u drzwi twoich. Umierał sąsiad, to dzieci 3 komory czy 5 było pełne. Nie było wolnego pokoju w gospodarstwie, gdzie by nie było pełno ludzi. Dzieci, dziś tego nie ma.
Wyschły gardła. Wy dziś w łasce Boga żyjecie dla wyschniętych gardeł ludzkich. Żyjesz, aby je nakarmić i napoić dla mnie. Dam ci łaskę wiernego naśladowania mnie we wszystkim. Jestem szczęśliwy, kiedy mogę udzielać się wielu duszom wybranym. Dzieci, nasze społeczeństwo natankowców to nie tylko 2,5 tysiąca czy 3 tysiące rycerz nas papierem, ale to są dziesiątki tysięcy ludzi, którzy nas słuchają. Przebudźcie się. Bóg jest szczęśliwy, kiedy może się udzielać tak wielu duszom wybranym. Czy zdajecie sobie sprawę, jak wam kibicuje niebo? Jak wam dzisiaj kibicuje czyściec? Oni to wszystko rozumieją. Wczoraj się modliłem za ojca Piotra Salezjana, który nas pogonił w La Salette i dzieci nie pozwolił nam tam się odprawić. Pojechaliśmy do baranów, w stajni z baranami my mszę odprawiali. Ale dowiedziałem się dzisiaj od niego z rycerzy, bo on był przy tym, jak on miał problemy i on powiedział na głos. No mam ogromne problemy wewnętrzne, bo my Saletyni powstali też z prywatnych objawień. Dzieci znał prawdę, a nas wygnał do gnoju. Mówi, wy nie wiecie, no dziś poznał prawdę, ale jeśli Bóg go uzna za winnego, no to musi zapłacić swoistą karę, dzieci. Przyszedł, prosił o modlitwę, modlimy się. Ale Saletyni wyrośli z prywatnych objawień. I do dzisiaj wielu nie uznaje La Saletu. Kapujecie? Kombinują, uznają tylko w 47, że była zaraza na zimnioki. Jak my tam byli, młody Saletynek gadał cały czas, że się spełniły saletyńskie objawienia, bo Matka Boża powierzała, że będą gniły zimnioki, zboże nie obrodzi. No i przez 2 lata gniły zimnioki, no i zboże nie obrodzi. No, przecież to nie o zimniakach zgnitych są orędzia w La Salette. Wy dziś jesteście prawdziwym odbiciem La Salette. Ale co? Pogniło wam w umyśle coś? Nie obrodziło zboże? Jestem szczęśliwy, kiedy mogę udzielić wielu łask duszom wybranym.
Wiecie, ile za czasów Napoleona było chętnych żołnierzy, żeby być w doborowej gwardii Napoleona? Doborowa gwardia Napoleona, dzieci, liczyła 20 tysięcy żołnierzy. Kapujecie? To tam była kolejka. Żeby się dostać, trzeba było przetrwać w kilku bitwach, by nie zginąć. Pod Borodino 70 tysięcy ruskich, 60 tysięcy francuskich wojsk. Pod Smoleńskiem to samo, dzieci. Z milionowej armii wróciło 20 tysięcy. Wiecie, ile się oni musieli natrudzić, żeby dostać się do tej gwardii? Do was nikt nie strzela. Nie musicie iść tysiące kilometrów piechotą. Jeść raz na tydzień, jak co gdzieś złapiesz, bo w takiej armii kto to karmił? Nie wracaliście zimą spod Moskwy. To nie wiecie, co to jest nie jeść przez miesiąc. Wy tego nie wiecie, co to jest jeść buty skórzane czy rzędy końskie skórzane. Mamy pełne żołądki, ciepło, zadbani, dzieci ubrani. Jak do was przemówić, żebyście uwierzyli? Jakże Bóg jest szczęśliwy, kiedy może udzielać wielu łask duszom wybranym, aby ożywić wyschnięte gardła ludzkości. Poniesiesz moje łaski do pogan, przyjmując moją wolę w Kościele i dla Kościoła. Dlatego za 2 tygodnie poślę was najpierw do pogan polskich, a później do pogan na całym świecie. Łaskę Boga przyjmujecie, dzieci, w Kościele. Choćby cyniki, prawnicy cokolwiek o was mówili, pamiętajcie, ksiądz Natanek jest w Kościele. Niechciany, pod numerem w katalogu diecezjalnym 801 czy 803 napisane inni księża. <laughs> Dzieci. Ale jest w Kościele, kapujecie? To się wszystko wypełnia. Bóg dał gwarancję, ręka ludzka tego dzieła nie dotknie. Dzieci, 15 mnie lat broni. Kapujecie?
15 lat na mnie polują i nic nie zrobili. Jesteśmy w kościele, że niechciani? Ale skąd oni mają, ja im udowadniam, że oni nie są kościołem. Jak się oni za chwilę obronią, kiedy lud otrzyma łaskę prawdy? Wyście dostali, wy to wszystko widzicie. Cierpicie w kościele, widzicie, co się dzieje w prezbiteriach, co robią z komunią. Dzieci, wy to Ale jak będzie ta grupa większa, no bo przez was Bóg narodzi kolejne tysiące. Jak myślicie, czy wytrzymają? Pamiętajcie, zamach stanu to jest kilka minut czy kilka godzin. Bóg to zrobi tak z nimi. Kapujecie? Przygotuje to perfekcyjnie i to będzie tylko pstryknięcie palcem. Wy nawet się nie obudzicie i nawet nie zauważycie, że już jest po zamachu stanu. Poniesiesz moje łaski do pogan, przyjmując moją wolę w Kościele i dla Kościoła. Wyrzucą was jednymi drzwiami z kościoła parafialnego, wchodźcie oknami. Kapujecie? Wchodźcie oknami. Uczynię cię znakiem dla mojego Kościoła, aby poprowadzić mój Kościół na drogę pokuty. Orędzie z 2015. W 22 roku Pan Bóg odpalił drogę pokuty. I coraz więcej ludzi wchodzi na tę drogę pokuty. Was powołuje do gwardii swojej elitarnej jednostki, ubiera was w nowy szkaplerz, udziela masę łask, o których usłyszycie w sobotę 28 września. Zapragniesz mnie, aby on łaknął. Tu chodzi o Kościół. Wyście dostali łaskę pragnienia Boga. Z nienasyconością rzućcie się w otchłań zakonu czasów ostatecznych, a Kościół będzie łaknął pokuty. Musi to ktoś zacząć.
Pokochasz mnie, aby On wspomniał na miłość. On, czyli Kościół, jaką żywił do mnie. Dzieci, jak ja wczoraj się unosiłem nad tekstami świętego Tomasza. Sekwencja na mszę nieprawdopodobna, dzieci. Na jakiej głębi Tomasz z Akwinu był? Na jakiej głębi był Bernard z Clairvaux, jak on pragnął Boga, abym gonił płonąc tą miłością. Dzieci, jeśli chcecie świat uratować, musimy sprawić, aby Kościół łaknął, aby wspomniał na miłość, jaką żywił do Boga. Pomyślcie, jaka, tylko patrzcie strukturalnie. Polska, około ponad 9 tysięcy parafii. Kapujecie? 9 tysięcy kościołów. Jak ta machina łaknięcia i miłości ruszy. Niech tylko swoją miłością proboszcz ogarnie 100 ludzi. 9 tysięcy razy 100 ludzi to jest prawie milion ludzi. Kapujecie? Co to jest milion ludzi, a nie 2,5 tysiąca? Uwzględnijmy teraz całe struktury Kościoła na świecie. Teraz serca ludzkości są wyschnięte na popiół i nie znajduje radości pośród moich dzieci. Wzywają mnie, jakbym był Bogiem materii, a ja ukrzyżowałem to, czyli materię, co obciążało ducha. Córko, moje wezwanie dotyczy ciebie. Bóg chce zdobyć cały świat. A ja Panu Bogu 28 września pokażę, ilu mi się udało przekonać w cudzysłowiu moim płomieniem kapłaństwa mego. Amen.